Mój smartfon wykorzystuję do robienia zdjęć i do sprawdzania różnych e, rzeczy na internecie, bo można się dużo dowiedzieć.
Co to jest na tej tapecie?
E, dziewczyna, która jeździ konno, ponieważ jazda konna jest moją e, pasją.
Gdzie tu jest jakaś stadnina koni?
W Toporzysku.
Może byłaś tam kiedyś?
Byłam dużo razy.
Tak? Jeździłaś na koniu?
Jeździłam.
Ja swojego telefonu używam do nagrywania filmów, robienia zdjęć oraz kontaktowania się z innymi.
Możesz pokazać swój telefon, pochwalić się nim.
Mój telefon to Samsung Galaxy S sześć Edge.
Czym on się charakteryzuje?
Ma lekko zakrzywiony ekran.
Możesz pokazać ten ekran? Do czego najczęściej używasz tego telefonu?
Najczęściej używam tele, tego telefonu do robienia zdjęć, ponieważ wychodzą na nim bardzo ładne zdjęcia.
Masz jakieś zdjęcia ciekawe zrobione tym telefonem?
Mam dużo zdjęć z wakacji, ponieważ na, na wakacjach byliśmy w Grecji na wyspie Zakynthos.
Ja swojego telefonu używam do różnych portali społecznościowych, takich jak na przykład Instagram, na którym umieszcza się różne zdjęcia, które można później polajkować.
Jakie to są zdjęcia?
E, różne można dodawać zrobione przez siebie.
Podróży, z wakacji?
Tak.
A gdzie byłaś na wakacjach?
Na Węgrzech.
Zrobiłaś jakieś fajne zdjęcia?
Pełno.
Do czego używasz swojego smartfonu?
Używam do oglądania YouTube'a, różnych filmików, do kontaktowania się z rodziną i znajomymi i, i, i do robienia zdjęć.
Oglądałeś kiedyś jakiś edukacyjny film na YouTube?
Historyczny o Czarnobylu.
Tak? I co to było ciekawe?
Ten wybuch był spowodowany głupotą ludzi, bo chcieli spróbować automatyczne wkładanie paliwa.
Tutaj narysowałam smartfona, telefon, w którym bardzo często robię zdjęcia, gdyż najczęściej mam go pod ręką, a na wakacjach to jest najmniejsze urządzenie elektroniczne, które ze sobą biorę, więc mam szansę zrobić na przykład jak tutaj zdjęcie kotów, które chodzą koło domu. Komputer wykorzystuję przede wszystkim do łączenia się z przyjaciółmi, którzy są online na pewnym portalu społecznościowym Movie Star Planet, który jest moją ulubioną igrą i portalem społecznościowym. Natomiast tablet wykorzystuję w aplikacji Mandala Kolorowanki, czy jak to się tam nazywa, gdyż lubię sobie czasem tam porysować. Tutaj macie mój rysunek pod tytułem Bazgroły.